Czy mógłby mi pan pomóc zatankować? Tak, jasne, już idę. Widzi pan, coś tankuje i w ogóle licznik się nie podnosi. Mhm, a gdzie pani ma wlew? Jaki wlew? No normalnie, o tu do bagażnika leję. O Jezu.
Dzień dobry, hot doga.
Jaki sos? Mamy musztardę, ketchup, śmietanę, tysiąca wysp.
<coughs> Czosnkowy.
Przepraszam bardzo, pan jest pijany?
Zmęczony.
Mhm, to jaki sos? <coughs> No to już sos ma pan z głowy.
Dzień dobry, za benzynkę.
Mhm. 156,46.
A punkty pan nabił?
Tak, są punkty nabite.
Na pewno?
Tak, na pewno.
Dziękuję.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Bo ja bym chciał zatankować benzynę.
Mhm, tam przed drzwiami są dystrybutory.
Ale tam nie ma benzyny.
Jest na pewno, ja widzę benzyna, diesel, gaz.
Pan jest bezczelny, przecież tam jest tylko ON, PG, LGBT. Pan myśli, że jestem jakiś głupi?
Tak.